No hej, witajcie serdecznie, witam Was w coniedzielnym filmie, który dotyczy mojej miłości, czyli lumpeksów, ciuchów z drugiej ręki, stylizacji, mody vintage. Jak zwał, tak zwał, uwielbiam, kocham te tematy, Wy o tym bardzo dobrze wiecie i jeżeli podzielacie moją pasję, jeżeli podzielacie moją miłość do przebieranek, do stylizacji, to zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy film. W dzisiejszym filmie będą się przewijały rzeczy zarówno nowe, które zostały kupione w odległości kilku dni wstecz, jak i rzeczy, które od bardzo dawna wiszą w sklepie, które od bardzo dawna nie były nawet wystawione, ponieważ wszelki słuch o nich zaginął i znalazłam je podczas właśnie tego przemeblowania, które widzicie za mną. I dlatego też postanowiłam wyciągnąć je na światło dzienne, bo sama, tak jak mówię, o nich już dawno zapomniałam. A myślę, że warto je odświeżyć, warto pokazać im je wszystkim, ponieważ jest tam dużo bardzo fajnych materiałów, w ogóle bardzo dużo fajnych krojów, ciuchów, które będą się przydawały na jesień i zimę, ale nie tylko, bo taką zasadą moją jest trzymać w szafie to, co ewentualnie będzie nam się przydawało na wszystkie sezony, a niekoniecznie trzeba zwijać całą szafę późnym latem, żeby otwierać nową jesienno-zimową. Pewne rzeczy mogą się przez te sezony przenikać i dlatego też takie rzeczy będę Wam pokazywała. Mam nadzieję, że taki przegląd dzisiejszy Wam się spodoba, bo myślę, że warto pokazywać sposoby łączenia takich rzeczy, bo nie jest, wiecie, problemem kupić fajną rzecz. Problemem jest ją fajnie wystylizować. Nie jest problemem kupienie rzeczy vintage. Problemem jest dopasować ją do obecnych czasów, bo ubierać się w stroje w epoki to mogą tylko dwudziestolatki, no może dwudziestopięciolatki, które są tak młode i świeże, że one się mogą od stóp do głów ubrać w stroje od babci i tak będą wyglądały młodo i pięknie, ponieważ są młode i piękne. A my musimy nauczyć się przystosowywać te rzeczy do czasów, w których żyjemy, do tego, co robimy. Dlatego też zapraszam Was na dzisiejsze przebieranki i mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji już teraz, żebyście później o tym nie zapomniały. Także czym chata bogata? Zapraszam.
Pierwszą rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest taki długi, duży, ale bardzo lekki kardigan z marki Carla Rottenheimer, bliżej mi nieznany, ale kolor tego swetra jest przepiękny, taki polska śliwka i do tego jest jeszcze tak ciepły i lekki, że jest idealny na jesień, pod duży płaszcz na zimę nawet, na jesień zresztą też. Fantastyczny, wykonany w 50% z moharu, drugie 50% jest to akryl, ale ja mu ten akryl wybaczam, ponieważ te 50% moharu naprawdę robi dużą robotę. Jedyna wada tego sweterka jest taka, że na dole ostatni guziczek się złamał, ale to nie jest problem. Słuchajcie, takich guzików są miliony i można sobie doszyć nawet identyczne. Jeżeli znajdę u siebie w zasobach coś właśnie w tym guście, to oczywiście doszyję przed sprzedażą, ale informuję, że taka wada jest. Sweterek jest w rozmiarze L. Ja myślę, że tu się on będzie dobry na rozmiar od 38 do 44, w zależności od tego, jak chcecie nosić. Ja Wam pokażę swój sposób na noszenie tego swetra. No, a każdy może mieć inny. Chcę Wam również zaprezentować dwie bluzeczki, które od dawna tutaj wiszą na wieszakach, ale ja ich nigdy nie pokazywałam na sobie i myślę, że one bardzo dużo tracą na zdjęciach, takich, wiecie, bez wyrazu wychodzą, dlatego też chcę Wam je pokazać na sobie. Jedna to jest bluzka z marki naszej polskiej Diverso, ona jest nowa z metką, rozmiar S, idealna na zbliżające się święta, karnawały i takie inne rzeczy, słuchajcie, z takiej połyskującej tkaniny. Druga bluzka to jest bluzka taka satynowa, ale z pięknej wiskozy Ecovero. To jest jakaś recyklinowana wiskoza, jeśli ja dobrze jarzę. I to jest bluzka, ja mam taką samą podobną, tylko z marki Pinko i Pinko chciałabym, Pimki, tylko w dużo mniejszym rozmiarze, ale ja Wam pokazuję, jak to wygląda, bo ona będzie bardzo fajnie wyglądała do tych moich skórzastych, ekoskórzastych spodni. Ona też jest nowa, marka H&M, jak widać, i rozmiar L. Kolejna rzecz do wystylizowania to jest kamizelka z marki Weekday, tylko że ona jest malutka, nie wiem, czy ja w nią wejdę, ale spróbujemy chociaż tak sobie wyobrazić, jak to będzie wyglądało. I to jest 45% wełna, a 55% poliamid. Ona jest bardzo delikatna, wręcz ażurowa w takim pięknym, neutralnym odcieniu brązu. Chcę Wam również pokazać taki typowy warkoczowy sweter golfik z bawełny w połączeniu z czymś tam, ale w dużym procencie z bawełny. Bardzo fajny. To jest vintage jakiś chyba, jakaś marka Kimi, rozmiar XL. Pięknie na jesienne takie stylizacje się nadaje, także też spróbujemy go założyć na siebie i pokazać, jak wygląda.
Kolejny kardigan z moheru, to jest bardzo fajny, długi, taki płaszczowy sweter z marki Essential Antwerp i to jest rozmiar S, myślałam, że XS, ale S. I on jest chyba też w 50% z moheru wykonany. Zaraz spojrzę. W każdym razie wygląda, jakby był zrobiony w 100% z moheru, ale nie gryzie, więc na pewno nie. Oj, słuchajcie, to jest tak. 45% kit mohair, czyli najdelikatniejszy mohair, 30% nylon i 25% akryl. Więc ma same plusy tej tkaniny, dzianiny, nitki, wełny kit mohair. Natomiast ta domieszka sztuczności powoduje, że on się nie rozłazi i bądźmy szczerzy, nie gryzie. Ale tu dotykając nie odnajdziecie żadnej sztuczności, także fantastyczna sprawa. Właśnie z tym swetrem chciałabym wystylizować tę spódnicę. O, to jest, przepraszam, tu jest przód. Jest to zamszowa, z czarnego zamszu spódniczka bardzo mini z marki Mango. Rozmiar M, ale według mnie to jest S, bo wydaje mi się, że jest malutka. Sprawdzimy, jak to będzie wyglądało i jak to się właśnie wystylizuje z tym szarym swetrem. Mam nadzieję, że uda się to tak jakoś fajnie zestawić. To są, słuchajcie, spodnie, które ja kocham i nie rozumiem, dlaczego nikt ich jeszcze nie kupił, ponieważ są przepiękne. Są to spodnie z marki Lecomte francuskiej, to jest 97% bawełna, 3% elastan, rozmiar 44. Cudowna czerwień, to są szerokie, proste nogawki, które, i ta czerwień jest pięknie tutaj, słuchajcie, przekontrastowana stebnówką, która jest chyba kremowa, a nie biała, ale z daleka wygląda jak biała. Fantastyczne. I ja nie wiem, jak to zrobić, żeby one mi nie spadły z tyłka, ale jakoś je podepnę i spróbujemy z nich zrobić wystrzałowy strój, taki codzienny. Nie bójcie się, dziewczyny, koloru. Szczególnie nie bójcie się koloru jesienią i zimą, ponieważ ona wnosi słońce w nasze życie. Także spróbujemy to wystylizować. Pokażę Wam również z marki Weekday spodnie, które są kompletnie fantastyczne. One są czarne, z wysokim stanem. Dzieci krzyczą. Ja myślałam, że jak się zrobi jesień i będzie już ciemno, to dzieci nie będą krzyczały, ale krzyczą nadal, także musimy wytrzymać. Są to spodnie wykonane, tak jak większość tych garniturowych, pewnie wiskoza z poliesterem. Poliester, wiskoza, elastan. One są czarne, z białym prążkiem. I słuchajcie, tak, nie dość, że mają tutaj zameczki, to są fejkowe chyba kieszenie, tak, tu nie ma, więc nic nam nie będzie bioder tutaj powiększało. I one mają tutaj zasuwaki, więc ja już wiem, że to nie są spodnie dla mnie, Natomiast dlatego, że ja mam za krótką nogę i musiałabym obciąć wszystko na wysokości tego zasuwaka, żeby były na mnie dobre, ale ja Wam to pokażę na wysokiej szpilce, żebyście zobaczyły, jak to pięknie wygląda. Każdy but można tutaj włożyć, ponieważ nogawka się automatycznie poszerza w momencie, kiedy ją tutaj rozepniecie. Coś fantastycznego. Dziewczyny, bierzcie takie spodnie, bo one dają taką moc możliwości stylizacji. Ja tak żałuję, że jestem tak niska, że musiałabym wszystko w tych spodniach co najfajniejsze odciąć, że szok. No ale zobaczymy. Chcę Wam również pokazać sukienkę wykonaną w górnej strefie z jedwabiu. Jest to sukienka z marki Weasels angielskiej i ona właśnie całą tą górę ma wykonaną z przepięknego jedwabiu, a dół to jest chyba jakaś wiskoza z poliestrem, pewnie coś takiego, żeby trzymało pupę na miejscu. To jest wiskoza w 70%, 27% nylon i elastan. I chciałam Wam pokazać jeszcze taką sukienkę, która przypomina mi bardzo sukienkę mojej mamy z lat 80. albo 90., przy czym mama miała sukienkę fioletową, śliwkową taką. Nie wiem, mamusiu, czy jeszcze pamiętasz, że miałaś taką sukienkę z takimi właśnie pionowymi kieszeniami, którą ja Ci podkradałam i stylizowałam na własne sposoby. Ona była wykonana z pięknej wełny, takiej cienkiej, pięknej wełny, takiej garniturowej, wiecie, nie dzianinowej. I była na szczęście w całości na podszewce i dlatego mogłam ją nosić. Ona, pamiętam jak dzisiaj, ona tak grzała, była przepiękna i miała właśnie takie kieszenie. Więc ona jest duża, bo to jest rozmiar chyba 44, ale mam nadzieję, że jakoś uda nam się ją ograć. Bo jest piękna i ten kolor musztardowy jest cudowny. Tu jest większość wiskozy w tej sukience, jest elastyczna, także będzie się fajnie nosić. To jest właśnie ta bluzeczka z H&M i to jest kwestia tego, żeby nie bać się rozmiaru. Zobaczcie, to jest L i to bardzo duże L i mnie się wydaje, że wygląda bardzo fajnie. Ja mam to założone właśnie do skórzanych spodni. Jeżeli nie chcecie, żeby to było takie szerokie, można to zwęzić paskiem. Dodać do tego fajny, błyszczący pasek albo nie błyszczący, wszystko zależy od Waszych preferencji. Mnie się bardzo podobają takie nabijane ćwiekami paski, o czym dobrze wiecie, jeżeli oglądacie mnie od dawna. Można to również po prostu wpuścić w spodnie przodem i założyć pasek i wtedy robi się Wam stylówka z charakterem po prostu. O, coś takiego. Tył można zostawić, przód schować i tak to pięknie wygląda. Moim zdaniem fantastycznie. Jest to piękna wiskoza. Tak to się prezentuje. Uważam, że niezwykle uroczo.
Po prostu kawałek, duży kawałek wiskozy. Jest fajny, bo pomimo tego, że jest czarny i mogłoby przytłaczać, to tutaj macie duży dekolt, ale nie na tyle duży, żeby Wam biust wychodził. Do tego można założyć fajną, szczególnie dużą srebrną albo złotą biżuterię. Ja mam w tej chwili taki łańcuch 2 w jednym i uważam, że to jest fantastyczne. I teraz zobaczcie, zakładamy do tego ten kardigan. Tak wygląda luzem. Tylko pamiętajcie, ja mam 1,60 m wzrostu. Natomiast na wyższej osobie to się zupełnie inaczej ułoży. I teraz można... O, Liebeskind. Jakiej dobrej marki mam pasek, nawet nie wiedziałam. Zakładamy do tego pas wąski. Pamiętajcie, że jeżeli zakładacie węższy pasek, to on Wam nie podkreśli szerokości talii, tylko zrobi Wam ją węższą. Natomiast mówię o osobach, które mają więcej centymetrów w pasie. Natomiast jeżeli założycie bardzo szeroki pas, to niestety talia niby Wam zostanie podkreślona, ale wszystko tutaj również też. I wcale nie da to efektu odchudzającego, tylko wręcz przeciwnie. Ja sobie spojrzę tutaj, bo mam tutaj lustro. Przezornie postawiłam już sobie lustro, więc o, czy mocniej zawinąć się w ten pas, czy węziej? Proszę bardzo. Oczywiście można też dać złoty pasek, nie dawać żadnego paska, dać czarny skórzany, sam po prostu, sam z siebie będzie fantastyczny. Ale stylówka jest, uważam, świetna i to jest właśnie to, że takich swetrów dzianinowych, takich niby dużych babcinych swetrów nie powinno się, to znaczy, słuchajcie, wszystko możecie, to co Wam podoba się. Natomiast jeżeli chcecie to tak bardziej podkręcić, to najlepiej nie dawać tego do ołówkowej spódnicy grzecznej czy grzecznych spodni, bo najfajniej to będzie wyglądało w połączeniu ze skórą, z jakimś błyskiem, żeby to było nadal fajne w babciowym stylu, ale mocno podkręcone na nowoczesną stylówkę. Słuchajcie, uważam, że on jest przepiękny. Tutaj jeszcze by się naprawdę przydała fajna, duża biżuteria. Jeżeli denerwują Was błyszczące guziki, żaden problem. To są 15 minut, no powiedzmy pół godziny pracy, przeszycie do tego czarnych, fioletowych guzików, które nie będą się rzucały w oczy i wtedy możecie całkiem zmienić wystrój tego swetra dużą biżuterią. Ja widzę tutaj wielki srebrny łańcuch i na przykład do tego srebrna torba. A co? Ta spódniczka to jest zdecydowanie S, to nie jest żadne M, to jest 36. Jeżeli lubicie takie duże swetry, to ten jest naprawdę pierwsza klasa i te warkocze sprawiają, że jest tak miło, sielsko, przyjemnie, sympatycznie u góry.
I do tego taka krótka spódniczka ze skóry równoważy tą sielskość tego swetra. Pamiętajmy, że założenie grubych rajstop w kolorze spódnicy i butów w tym samym kolorze spowoduje, że nie skrócimy sobie nogi. A ja mam założone tutaj muszkieterki, które gdybym założyła rajstopy w kontrastowym do nich kolorze, pocięłyby mi nogi na sekcję, co nie byłoby fajne dla ich długości. A tutaj proszę bardzo, elegancko. I ja pod spodem mam <laughs> tą bluzeczkę z Diversa, tą złotą. I zaraz Wam pokażę, jaka jest różnica w odbiorze takiej mini spódniczki. Jeżeli na górze macie fajny, duży sweter, czy fajną, dużą marynarkę. A co będzie, jak zdejmę ten sweter i zobaczycie pod spodem obcisłą, świecącą do tego jeszcze bluzkę. Tu mamy taką sielskość, miło, sympatycznie, grzecznie, w błękitach, ale podkręcone właśnie takim bardziej seksownym dołem. A teraz patrzcie, co się będzie działo na górze. No i co wy na to? Różnica jest zdecydowana. Jednak cały czas stoję na stanowisku, że jeżeli obcisły dół, to luźniejsza góra i odwrotnie. Jeżeli bardzo obcisła góra, to lepiej bardziej luźny i dłuższy dół. A teraz popatrzcie, ta sama bardzo błyszcząca, obcisła, dopasowana góra i maxi, świetna vintage spódnica ze sztruksu, która, ja nie wiem, czy Wy też to widzicie, ale ona dla mnie ma stylizowaną choinkę na dole. Ja wiem, że to nie jest choinka, ale odkąd tylko ją zobaczyłam, ona mi się bezwzględnie kojarzy właśnie z choinką. Nie wiem, co Wy na to, ale dla mnie to jest choinka. <laughs> A tutaj znowu obcisła góra, obcisły dół <laughs> i ten długi moherowy kardigan, który właściwie mógłby robić za płaszczyk jesienny. Grzeje niesamowicie, aż niewyobrażalnie. Oczywiście to wszystko można zmieniać, ja Wam pokazuję tylko propozycję, to jak ja to widzę. Można by tu było założyć na przykład fioletowy golf, fioletowe długie kozaki i będzie już kolorowo, nadal jesiennie i bardzo ciepło, a jednocześnie klasycznie i minimalistycznie. I co na taką sylwestrową opcję? Góra jedwab, dół dopasowany, mała torebeczka taka biżuteryjna. W ogóle to jest niezły zabieg stylistyczny, dać na torebce jednocześnie srebrne, złote koraliki. Nie musicie się już zastanawiać, czy one są dobre do stylizacji złotej, srebrnej, czy takie dodatki, czy takie. Wszystko możecie łączyć i wszystko będzie jak najbardziej ok.
Do tego grube czarne rajstopy i szpilki. Mogą być czarne, ale nie muszą. Ważne, żeby stanowiły całość z nogą. Natomiast ja pokusiłabym się, podejrzewam, o wersję z sandałkami, tylko że ja nie biorę w ogóle pod uwagę sandałków i rajstop, dlatego tutaj wystąpiłabym z gołą nogą, mocno wysmarowaną <laughs> samoopalaczem, słuchajcie, ale z gołą nogą i do tego właśnie biżuteryjne sandałki, bo tutaj całość jest bardzo taka spójna stylistycznie i matowa wręcz, więc biżuteryjne sandałki świetnie podkręciłyby stylizację. Myślę, że to będzie dobre od rozmiaru 36 do 40 spokojnie, dlatego że ja tu mam jeszcze luz i to taki, no. Ja noszę rozmiar 36 i na mnie jest to ok, chociaż to troszeczkę mogłoby być mniejsze, ale pamiętajcie, że 36 troszkę wyższe, na pewno już będzie się inaczej to rozkładało i rozmiar 40 zmieści się tutaj bez problemu. Poza tym mamy fantastycznie to uszyte, ponieważ jest krótki rękaw, zasłania Wam to, czego najbardziej nie lubicie w swoich rękach. Ja wiem o tym, wiem, <laughs> czego nie lubicie, ale jest na tyle szeroki, że nie podkreśla nam tutaj szerokości ręki. Także tak to się prezentuje. Mam nadzieję, że taka stylówka Wam się podoba. Dajcie znać, czy poszłybyście w takiej stylówce na Sylwestra. Koniecznie chciałam Wam pokazać tą sukienkę, bo ona według mnie jest przepiękna. Ma taką idealną, wydaje mi się, długość. Jest tak pięknie uszyta. Ja oczywiście trzymam ją sobie z tyłu, żeby pokazać Wam, jak ona będzie wyglądała w odpowiednim dla niej rozmiarze. Natomiast to jest klasa sukienka. Ja nie wiem, co to jest za marka, nie znam, nie słyszałam, nie ma to żadnego znaczenia. To jest w ogóle wyciskane, to nie jest jednolita faktura, to jest taka strukturalna sukienka. To jest cieplutkie, mięciutkie, w przecudownym takim musztardowym kolorze. I te kieszenie tutaj na bokach są piękne. Świetnie właśnie wygląda do czarnych rajstop. Gdy dacie tutaj cieliste rajstopy, zrobicie z siebie taką ciocię. Natomiast czarne rajstopy całkowicie zmieniają tą stylizację. Całkowicie. Teraz wyobraźcie sobie na przykład duży łańcuch, dużą biżuterię w kolorze mosiądzu, czy takiego starego złota. Nie musi być oryginalna, <laughs> nie musi być z prawdziwego kruszcu, może tylko być w takim kolorze. Uważam, że będzie przecudownie wyglądała. Polecam brunetkom. Blondynki nie wiem, natomiast brunetki, kobiety z ciemnymi po prostu włosami będą wyglądały zarąbiście w tej sukience. Zobaczcie, ja jestem chłodny typ kolorystyczny, ona wcale nie jest chłodna, znaczy to żółty nie jest chłodny, ale tutaj przebija się tyle czarnych tonów, że ona jak gdyby przechodzi w neutral i wygląda się w niej obłędnie. Ja po prostu pamiętam swoją mamę z tamtych lat.
Kiedy taka sukienka w naszym domu była i jest to niesamowicie wzruszające, jak patrzę na siebie w lustrze, widzę swoją mamę. Chociaż no nie jesteśmy do siebie jakoś specjalnie podobne, tak na pierwszy rzut oka, chociaż rysy twarzy mamy bardzo podobne. To ja widzę w tym mamę i gdyby dało się, słuchajcie, zmniejszyć tą sukienkę bez straty dla jej walorów, to ja bardzo chętnie bym ją przegarnęła, bo uważam, że jest obłędna. Spójrzcie, jakie świetne są te spodnie. Tak jak mówiłam, one są na mnie zdecydowanie za duże, ale ja sobie je tutaj starym żydowskim sposobem złapię i teraz patrzcie. Można je założyć do t-shirta, będzie bardzo fajnie. Wtedy odejmiemy im tej super elegancji, chociaż one nie są takie do końca eleganckie, bo eleganckie spodnie z plastikowymi zamkami na dole to nie. Ale spójrzcie, robi nam się piękna talia, ponieważ one mają wysoki stan. Tutaj są dopasowane w pupie, dopasowane są w udach i dopiero od kolana mniej więcej te spodnie zaczynają żyć swoim życiem. I tutaj macie otwarty zamek, tutaj jest zamknięty i zobaczcie, jaka jest różnica. Wtedy tutaj jest całkowicie prosta nogawka, tutaj wręcz się taka poszerza. Są po prostu rewelacyjne. W dotyku są jak milion dolarów, mięciusieńkie, ale przy tym, wiecie, trzymają fason. Super są. I wymyśliłam sobie, oczywiście gdyby były na mnie dobre, wyobraźcie sobie taki podkoszulek, czy jakikolwiek inny, może być z nadrukiem, może być bez, może być czerwony na przykład w stylizacji świątecznej i do tego taka piękna, srebrna, dwurzędowa marynarka. I patrzcie, jaki macie strój na Andrzejki. Notabene ja w Andrzejki pracuję 12 godzin, a po 12 godzinach idę na imprezę, także słuchajcie, będziemy się razem stylizować w 15 minut po wyjściu z pracy. I co wy na to? Co wy na taką stylówkę? To są fejkowe kieszenie. Cały czas się zastanawiam nad tym, czy zostawić tą marynarkę, czy ją wziąć. Dajcie znać, czy podoba Wam się takie zestawienie, czy podobają Wam się w ogóle te za duże zdecydowanie na mnie spodnie, ale use your imagination, wyobraźmy to sobie, jakby to wyglądało, gdybym miała parę centymetrów więcej, bo wtedy szerokość w pasie dałoby się jakoś ograć, ale nie będę obcinać tym spodniom tego, co w nich jest najpiękniejsze. No dobra, praktyką żydowskich krawców po raz kolejny zmniejszyłam spodnie. Powiedzcie, czy one nie są piękne? One są cudowne. I teraz zobaczcie, oczywiście tu może być cokolwiek na górze, ale to jest kwestia tego, co należy do siebie dobrać, żeby dobrze wyglądało. Wyobraźcie sobie, że ja bym to teraz założyła do, nie wiem, białej koszuli czy czegoś takiego formalnego u góry, wyglądałabym strasznie.
Ja to wiem po sobie, bo próbowałam swego czasu różnych konfiguracji z szerokimi spodniami. Nie mówię o takiej koszuli dopasowanej, tylko o takiej jaką się po prostu gdzieś tam z przypadku bierze, prostej, z kołnierzykiem, z długim rękawem. To już zabójstwo dla mnie, długi rękaw w koszuli. A teraz popatrzcie, zakładacie szerokie spodnie, wyobraźcie to sobie latem, możecie to sobie założyć do wysokich sandałków. One nie muszą być na szpilce, one mogą być na koturnie, które pozwolą Wam się wydłużyć, wyszczuplić nogę, a do tego będzie Wam komfortowo i wygodnie. I do tego zakładacie właśnie małą górę. My tu połączyłyśmy sobie dwa w jednym, czyli właśnie ten zarąbisty, wełniany bezrękawnik, kamizelkę, która chyba ze mną zostanie, bo wiecie, jej nigdy nie mierzyłam. Ja nie sądziłam, że to jest taki fajny trik stylistyczny, założyć coś takiego na siebie. Poza tym to jest takie w dotyku, że ucha, chucha, coś cudownego. I patrzcie te spodnie. Ja rozumiem, że nie każda z Was będzie chciała założyć kamizelkę, ale wyobraźcie sobie do tego na przykład biały t-shirt, ale taki nie super luźny, chociaż jeżeli macie dłuższy tułów, mniejszy biust, dużo możliwości stylizacyjnych, ale nie za duże, żeby Wam to nie popsuło sylwetki. Czy czarny t-shirt, czy biały, czy kremowy, czy no do czerwieni to mnóstwo rzeczy pasuje. I możecie do tego założyć dużą, fajną torbę, taką, która zakryje Wam połowę ciała. No, albo na przykład nerkę. Nerkę w panterkę na przykład. Panterka bardzo modna teraz. Ja jestem codziennie modna, codziennie rano wychodząc z Larona spacer mam nerkę w panterkę. Kupioną milion lat temu w Medicine i ona jeszcze mi milion lat posłuży. Jest rewelacyjna do worków na kupę psią i jest świetna. Także tak sobie to wyobraźcie, no. I one się marnują. Boże, żeby można było je zmniejszyć. No niestety się nie da, ale ja z całego serca polecam. Kupcie sobie takie spodnie. Nie muszą być te, ale inne, szerokie, kolorowe spodnie, które Was odświeżą. Naprawdę świetny zabieg stylistyczny, czerwona plama wokół siebie. Ja już powróciłam do swoich fabrycznych ustawień. Mam nadzieję, że taki przegląd Wam się podobał, że podobał Wam się przegląd tego, co kupiłam ostatnio, jak i tego, co kupiłam bardzo dawno temu. Jeżeli Wam się spodobały stylówki, które stworzyłam dzięki połączeniu tych wszystkich rzeczy, to jest mi bardzo miło. Dajcie znać o tym, wciskając łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał, jeśli dotąd jeszcze tego nie zrobiliście. Ja czekam na Was w kolejnym filmie. I do zobaczenia, mam nadzieję, już szybko. Trzymajcie się ciepło. Buziaczki. Pa, pa. Pa, pa.